Rok dwa tysiące dwudziesty szósty może być jednym z najtrudniejszych momentów w prezydenturze Karola Nawrockiego. Tak przynajmniej twierdzi Krzysztof Jackowski. Jasnowidz z Człuchowa po raz kolejny zabrał głos w sprawach politycznych i tym razem jego wizja dotyczy bezpośrednio urzędującego prezydenta. Według Jackowskiego, Nawrockiego czeka rok pełen napięć, konfliktów i trudnych decyzji. W rozmowie z Super Expressem Jackowski przypomniał swoją wcześniejszą przepowiednię o zwycięstwie i człowieka nieznanego, który, jak mówi, miał później zawieść część wyborców. Teraz twierdzi, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku prezydent zacznie wyraźnie dystansować się od PiSu, co może doprowadzić do poważnych tarć wewnątrz jego własnego zaplecza politycznego. Jasnowidz mówi wprost o sporach, wetach i odmowie podpisywania ustaw, co jego zdaniem jeszcze bardziej zaostrzy sytuację polityczną w kraju. Czy to zapowiedź politycznej gry przed wyborami parlamentarnymi, czy realny kryzys władzy? Jedno jest pewne według Jackowskiego, dwa tysiące dwudziesty szósty rok nie będzie dla Karola Nawrockiego spokojny.